Dobra. Więc witam was na odcinku, jak was sprankowałem. Dobra. Więc zrobimy głosowanie wczoraj z armii. Bo snajper zrobił pranka. Co nie, to ja sobie myślę, no nie mogę być gorszy. I też zrobiłem. I zobaczcie na głosowania. Obi Wari. Tutaj 3x. Sorry za ostatni ping, ale odchodzę, bo każdy ma W1, a nie czuję się doceniony. No i dwie osoby sprankowałem. Jestem pranksterem. XD. Jeszcze z wami tu popiszę i potem będziecie na odcinku. Pozdro. XD.